Borys, my jesteśmy gotowi. Pokaż teraz jego. Borys!
Akcja!
Tu są trzy takie pary małżeńskie w tym serialu.
Jesteśmy swingersami.
Wymieniacie się partnerami.
Serio?
Pamiętaj, żeby zblurować mi twarz.
Chciałbyś z nimi? Myślisz, że to jest sexy?
Jeśli jest w Państwu taka doza, że lubicie czasami zajrzeć przez Judasza dziurkę od klucza, no to to jest serial dla Was.
Jesteś w internecie, nago.
To jest niemożliwe. Zmyślają.
Dzieje się tam naprawdę dużo i czegoś takiego chyba jeszcze nie było.
A ty wiesz, kim są twoi sąsiedzi?